Jedziemy. Wyciągaj tą rękę do góry, wysoki wyrzut. Wykończ to uderzenie nadgarstkiem, a nie ten nadgarstek zostaje. Do przodu ten nadgarstek. O, to gdzie ten nadgarstek w prawo idzie? Do przodu piłkę zamykasz. Rotacja. No nie ostatni raz, będziesz do jutra to zagrywał. O właśnie, jedna zagrywka dopiero dobra. Wejdź szybciej na tych nogach, dojście, wysoki wyrzut, przyspiesz ręką, lewa ręka. Kuba! Kuba, podrzuć, odprowadź rękę do tyłu, ściągnij tą lewą, popracuj tą lewą ręką. O właśnie, lewa ręka do dołu szybciej, dawaj. Zagrywaj, zagrywaj, szybciej. Tak jest, lewa szybko ściągnięta, tak w ataku. Ściągaj tą lewą rękę do dołu później. No, trzy już są, dawaj, jeszcze. Przygotuj się. Wysoki wyrzut, przyspiesz ciałem. Tak jest, no, dawaj. Jeszcze dwie. No, ostatnia, poniespiesz się, ostatnia decydująca. Wystarczy, zbieramy.